Siema, siema, siemaneczko. Mistrz Jarosław się kłania z tej strony. Lecimy dalej z kalendarzem. Akcja jest taka, że no muszę wybrać, wybieram non stop jakieś miejsce, to przy okazji jadę gdzieś tu, jestem w trasie, jak wiecie. Mamy tutaj tak, to już jest, mamy tu jakieś sprzęciki. Poukładałem ostatnio. Tutaj o, wiadomo, że tu nie mam światła za bardzo. I lecimy teraz, mamy, poczekaj, piątkę żeśmy mieli, to idzie Rzemek. Piątka była wczoraj, to szóstkę lecimy. Kurwa, gdzie to jest? Zaraz, gdzie to? No to tu jest. No i ciekawe, co to kurwa będzie. Akcja jest taka, że mistrzu... No, gdzie tu jest otwieranie? Tutaj mistrzu otwiera. Nawet nie lata. Ty, no to jest... Ja pierdolę. No to na pewno do zestawu tu nie jest. No ja no wyciągnę ten nożyk szybko, bo nie mam czasu. Nie, no to kurwa ty. Leci... Babeczki będziemy robić. To jest... Coś to jest. A, to jest wkrętarka. Babki robimy i gwiazdki. No tutaj gadżety połowę to jest nie do tego, co trzeba. Ale to nic, mistrzu tu jeszcze Jarosław jak ma chwilę. Pokażę tutaj zaraz, jak co lecimy. Mam tutaj zestaw, oczywiście Jarosław dogaduje ten. Wyciąga coś tutaj. Tu są packi. Pamiętajcie o tych packach, które są. Mamy już tutaj ogarnięte. Napisik Jarosław robi sam, mistrza. Albo może mistrz Jarosław, jak ktoś będzie chciał, tak będzie. Także pozdrawiam Jarosław. No i jak widzicie, lecimy z gadżetami. Jesteśmy w Wielkopolsce. Akcję jakąś muszę stworzyć zawsze. Myślałem, że gdzieś indziej będzie. Siema, siemanko, pozdrawiam. Jarosław.